Krzysiek, weź może bezpa albo.
Dobra.
Jeszcze broń jest.
Bo ja nie mam.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Daj mi broń.
Kto strzela?
The gulag locked down. Area's clear.
To ja. Patrzyłem.
Nikogo na tego.
Czekajcie.
Nikogo nie ma.
Zaznaczamy. Tu jest cała drużyna. Tu jest i tu.
Amunicja, amunicję mi ktoś niech kupi.
Friendly loadout drops on the way.
Ty, tam jest rzut, kurwa, tego rzutu pasował podejść.
To daj mi kasę. To ja ci kupię.
Kurwa, nie mam, nie?
Visual on the objective.
Kasę mi daj.
Dobra.
It's down to 10. Win this thing.
Idziemy do tego zrzutu, czy nie? Na górę. Tam jest strefa akurat.
No poczekaj chwilę na nich, bo oni się ten...
Wiesz.
Zasłaniają, wiesz?
O.
To wzięłam?
Tylko że przy zrzucie to wiesz co jest.
No i już.
Na zielonym są, cała ekipa jest,
Nie wiem. Przeładuj sobie i bierz.
Mam już całą.
zaznaczyłem, jak był bez.
O, jest gościu.
No.
Był gościu tu.
Trzeba uciekać, bo strefa.
Jak to się zaznaczyło?
Nie weźmiesz tego zrzutu.
Safe zone. You've got gas moving in.
A już nie nie marudź.
Mówię ci, nie weźmiesz tego zrzutu, aktor, bo tam jest na zielonym cała ekipa, mówię ci.
O. Zajebie granata, może wezmę.
No, tutaj gdzie Mateusz się pochować w tej budce i... Zaraz nas snajperzy rozjebią. Bo tam jest snajperzy.
W sumie i tak będziemy musieli tam do strefy iść, nie?
Kurwa, o, nalot najlepszy by był.
Jest gościu, jest gościu.
Najlepszy byłby nalot.
Leży powalony. Jest gościu, jest gościu.
Kurwa, jeszcze jeden.
Jest tu.
4 remaining.
O.
Gościu! Kurwa, gościu jest. A, chuj.
Kurwa, ktoś mnie strzela, nie wiem skąd.
Dostał, ale...
Jest, idzie, jeszcze jeden.
Kurde, nie lubię w takich krzakach, bo ślepa jestem.
Dawajcie, bo się odrodzą. Dawaj, dawaj, odradza się.
Kurwa, skąd ty? Ty, skąd ja dostałem?
Z tyłu, z lewej. Za tobą, Krzysiek. No, patrz.
Kurwa, pomocy! Gdzie wy jesteście?
Krzysiek walczy.
Pomocy, tutaj dwóch rannych.
Krzysiek, dasz radę?
Krzysiek ładnie to.
Ratować kogoś?
Jeszcze nie.
Dziękował.
Zaznaczę wam, bo jest na mapie są zaznaczeni. Tu.
To the safe zone.
Tu są goście.
Gas is inbound.
O jest, nie.
Zaznaczyłem wam gości tam, bo na mapie byli.
No. Maska kto nie ma?
Gdzie maska? To jest maska?
No, są tutaj.
To jest maska?
You're in the last two. Now finish this.
O, moje graty leżą, Krzysiek. <laughs>
No, no. No tu masz maskę.
Gdzie?
Dobra, spierdalamy. Dobra, już poszło. Już nie idź, bo cię ściągnie. <laughs> Kurwa.
Gdzieś tu chuj będzie. W tym budynku.
Oni sobie ten dom musieli zająć pewnie.
You've got gas inbound.
Dawaj, rzuciłem gaz, lecimy.
Ale będą musieli wyjść stamtąd.
Jest, jest! Dostał.
Kurwa mać, pomocy! Ach, chciałam go już zajebać. Mam snajperę, musicie ode mnie snajperę wziąć.
No ja pierdolę, przeładuj.
Weźcie ode mnie snajperę.
Aj!
Weźcie ode mnie snajperę.
Tam trzeba było granata rzucić i tyle.
Krzysiek dobrze robi, Krzysiek dobrze robi.
Tam trzeba było granata rzucić i po robocie by było.
Ja mam snajperę, musicie ode mnie wziąć snajperę.
Gas is closing in.
Kurwa, tam jest czterech.
Kurwa, dwóch było.
Człowieku.
Ja pierdolę.
Tam jest cała ekipa, kurwa.
Myślę, że ten sam, on sam tam. No to nie, to jak... Tak, to trzeba było ich obrzucić granatami, rzeczywiście.
Ciężko.
No to mówiłem, że granaty trzeba było rzucić.
Nie no. No to czekaj tutaj na nich, jak będą wychodzić pojedynczo.
Życie ci ucieka.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Teraz to ci poniosło.
Nie. Tak.
Kurwa mać, ja pierdolę.
No bo jak mówiłem od razu, rzucić granaty tam i tyle, i byłoby po nich.
Take that victory.
Kurwa, drugie, no.
No.
Co, próbujemy w zwykłym